Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu przegrzewające się A W D w Hondzie C R V. No, niektórzy z Was sugerują, że coś jest nie tak z moją C R V-ką, inni piszą, że w życiu czegoś takiego nie mieli. No nie mieliście, słuchajcie, bo za mało bawiliście się. Taką, taka rzecz się dzieje, gdy wyłączycie trakcję i butujecie auto na, na maksa, po prostu na maksa. No i przede wszystkim chyba trzeba mieć manual, no bo w automat to chyba nam nie pozwoli na taką jazdę. Czyli ja tutaj się bawiłem, naprawdę butowałem ją mocno. No i wystarczy dosłownie chwilę się tak pobawić. Uwierzcie mi, że tak jest, bo ludzie piszą w komentarzach, że dokładnie tak samo jest. To samo mi powiedzieli w A S O. Pan powiedział, że sam mam C R V-kę taką jak moja i ma dokładnie ten sam problem. Zresztą to problem nie tylko Hondy, zaraz wam pokażę. Czyli po chwilę, po chwili takiej zabawy, yy, na blacie pokazuje nam się migające A W D i taka kontrolka temperatury przegrzanego A W D. Yy, Niemniej jednak w komentarzach wpisaliście wymień sobie płyn, znaczy olej w tylnym moście. I tak sobie pomyślałem, że rzeczywiście to zrobię, kiedy Honda stała w auto, u autoryzowanego dealera podczas naprawy po kolizji. Więc oto wykonałem. Pytałem się, kiedy się w ogóle to robi według nich. Yy, chyba pan powiedział, że co sto tysięcy lub osiem lat. No ja sto tysięcy nie mam, ale minęło osiem lat, czyli mamy olej tylnego mostu. Cała przyjemność miała kosztować dwieście dziesięć złotych, ale poprosiłem o rabat. Przydzielono rabat w wysokości dwudziestu jeden złotych i ostatecznie zapłaciłem sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Na fakturze napisano, że wlano jeden przecinek cztery litra oleju. Ale tak jak powiedziałem, wymieniłem to nie dlatego, że się układ przegrzewa, tylko po prostu zgodnie z, z książką serwisową po tych ośmiu latach. Czemu nie? Dwie stówki można dołożyć. Natomiast ja wam mówiłem, że ten problem dotyczy właśnie wszystkich C R V-ek. Tą wam, y, ten test chyba wam pokazywałem na tym kanale. Pan też się chwilę bawił C R V-ką czwartej generacji. No i wyskoczyła mu przegrzana, przegrzane A W D.
Tu słuchajcie, piąta generacja, najnowsza, chwila zabawy na rolkach, tylko właśnie z wyłączoną trakcją, bo taka rzecz się dzieje chyba głównie albo tylko z wyłączoną trakcją. Chwila zabawy, no i mamy tu akurat po francusku, bo to Kanada, przegrzane A W D. A tu słuchajcie, również piąta wersja, generacja C R V-ki na tym kanale. Chwila zabawy pod górkę. No i pan zaskoczony, że zabawa dla niego również się skończyła. Przegrzane A W D. Tym razem informacja po rosyjsku. No ja jestem jeszcze z tego pokolenia, co zdawało maturę z rosyjskiego, więc jeśli dobrze odczytuję, no to mamy Остановитесь, когда возможно, перегрев A W D, czyli zatrzymać się, kiedy można, kiedy tylko to możliwe, przegrzane A W D. No i to, co powiedziałem na początku filmiku, to dotyczy wielu marek, również Mazdy. W tym samym teście, na tym samym kanale, na tej samej górce. Chwila zabawy Mazdą. No i panu za chwilę wyskoczy dokładnie to samo, tylko że Mazda to inaczej nazywa. Proszę bardzo, wysoka нагрузка на систему полного привода. Wysoka нагрузка, czyli jakby przeciążenie systemu czterech kół. Dokładnie ten sam problem, tylko inaczej nazwany. A gdybyście pomyśleli, że może coś z tą Mazdą, to tu mamy inną Mazdę z innego kanału. Też chwila zabawy na śniegu. Znaczy, no nie wiem, czy chwila, może przesadzam z tą chwilą. No ale koła sobie mielą. Proszę bardzo. I dokładnie ten sam komunikat. Więc z moją poczciwą C R V-ką naprawdę wszystko jest ok. Ma tylko pięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Tylko A W D nie zrobili taki, takiego jak należy. A że auto mam podniesione pod, po ostatnich testach podjazdów nowo zakupionych, no to popatrzmy na ten dyferencjał. Czy rzeczywiście wymieniony olej, czy są ślady. No, nie to, że im, że im nie ufam, ale były takie historie, że komuś na przykład, jak jeszcze miałem Opla, to na forum ktoś pisał, że zlecił wymianę oleju w skrzyni biegów automatycznej, po czym się okazało, że tam śladu nie było żadnej ingerencji. Z tym, że to nie było w A S O, tylko w jakimś innym serwisie tak go szukali. No to mamy tylny most, no i mamy Śrubę tutaj spustową. No na mój gust ewidentnie była odkręcana. No i raczej na pewno widać ślady od klucza i, i wyczyszczone szmatką. Czyli tu się olej spuszcza. A pytanie, gdzie się napełnia? Czy ktoś wie? Logika podpowiada, że... Aha, tu coś jest, kolejna śruba. A no tak, tu jest korek wlewowy. No i jak widać też ubrudzony od oleju. Czyli ewidentnie robota wykonana. Dzięki, trzymajcie się.